To może porozmawiamy teraz o miłości.
Jej, uwielbiam ten temat. <laughs>
Ja też go bardzo lubię. Słuchaj, tylko nie mogę się połapać, czy pierwsza twoja miłość to był chłopak czy dziewczyna?
W szkole średniej dopiero te uczucia jak gdyby do mnie zaczęły docierać.
No to.
Pierwszą krótką, taką szaloną miłością była dziewczyna, ale potem pewna przyjaźń z chłopcem przekształciła się z moim kolegą z klasy, przekształciła się, ona nie wiem, ta przyjaźń rosła, pęczniała, było jej coraz więcej, aż chyba stała się miłością.
Powiedziałaś mu o tym, czy...
Dałam mu jakoś to do zrozumienia. Też mu jakby uświadamiałam, że ja jestem dziewczyną, że nie jestem chłopakiem.
Ale tak zupełnie wprost mu o tym powiedziałaś, czy tylko to były takie...
To były sugestie, na przykład kiedyś bawiliśmy się w ten sposób, że ja się przebrałam za dziewczynę i udawałam jego dziewczynę i póki to miało konwencję zabawy, no to wszystko było okej.
Aha.
A ja mówiłam, że ja dobrze czuję się w roli dziewczyny, o jakieś takie rzeczy, tego typu sugestie składałam mu.
Mhm. Mhm.
No ale kiedy przekroczyłam pewien poziom bliskości i dałam mu do zrozumienia, że jakby oczekuję trochę więcej niż od przyjaciela, no to wtedy cała rzecz...
Mhm. Też jakieś czułości, tak?
Tak, no myślę, że tak, tak.
Pocałunku.
Znaczy spróbowałam i nie udało się.
Mhm. Rozumiem. A związki z dziewczynami też?
Tak, moją wielką miłością była dziewczyna, którą jeszcze też poznałam w szkole średniej, a potem w kilka lat potem pobraliśmy się. W mojej miłości zawsze było bardzo wiele przyjaźni.
Mhm.
Ona się z przyjaźnią bardzo kojarzyła, zbiegała.
Mhm.
Ale było to coś, czego szukałam całe życie, bardzo, bardzo potrzebowałam. Potrzebowałam miłości i wzajemności w tej miłości. Poszukiwałam to przez...
Potrzebujesz chyba dalej.
Tak, potrzebuję dalej.
Ale powiedz o tym związku, bo czy ta dziewczyna, potem twoja żona wiedziała, że ty jesteś transseksualistą wtedy?
Moim potwornym błędem było to, że ja po prostu, kiedy ją poznałam, potem kiedy byliśmy w narzeczeństwie, potem kiedy braliśmy ślub, nigdy jej nie powiedziałam o tym, co czuję.
Mhm.
Ta Ania w szafie żyła, miała swoje życie intymne, ale bardzo zakonspirowane.
Mhm.
Ja wiedziałam, że jeśli jej to powiem, mam do wyboru albo tą miłość, albo prawdę.
Mhm.
Wybrałam miłość, ale
Mhm. I powiedz, a ten Krzyś, którym byłaś wtedy, uprawiał z nią seks i zachowywał się jak normalny facet, tak?
chyba nie. Chyba nie. Nie wiem, czy seksualność nie była chyba ani moją mocną stroną, ani moją ulubioną stroną w relacji w tamtym czasie.
Relacji, tak?
Trudno mi o tym mówić, ale bo transseksualizm kojarzy się z seksem, tak? Tutaj koło ciebie, czy naprzeciw ciebie powinna siedzieć jakaś kobieta, nie wiem, w krótkiej spódniczce, tak? Demonstrując, tak?
Mi się akurat tak nie kojarzy, ale
Tobie się tak nie kojarzy, nie? Ale wielu ludziom się tak kojarzy.
tak.
Transseksualizm, tak?
Tak, tak. No to
To słowo seks pochodzi od angielskiego seks, czyli właśnie płeć, tak?
płeć. Tak.
Czyli to jest transpłciowość. My to sobie tak na przykład w Polsce tłumaczymy.
Nie, ja pytam dlatego, że jeżeli to był normalny związek, który, że tak powiem, zakończył się małżeństwem, no to oczekiwania tej dziewczyny byłyby pewnie takie, no, że to jest normalny związek, tak? No, poza tym mieliście też, macie też dziecko, więc dlatego pytam o ten seks.
W tym, wiesz, nie czułabym się dobrze opowiadając o naszych szczegółach tych relacji, dlatego że tutaj jest ta druga osoba, tak?
W szczegółach jakichś, tak?
O sobie mogłabym powiedzieć więcej, ale po prostu nie czuję się upoważniona, jak gdyby, okej, wobec mojej byłej żony, żeby o tym opowiadać.
Jasne. Mhm. Mhm.
Niemniej jednak to seks nigdy nie był tutaj najważniejszy, prawda? Ani chyba dla niej, ani chyba dla mnie.